Cześć, siemaneczko, z tej strony wasz Cukiereczek Sweet i witam was w odcinku z Movie Star Planet, więc wejdziemy na nasze konto Rusia osiemdziesiąt dziewięć i hasełko. Ładuj nam się, ładuj. Mam dla was niespodziankę, bo y, dostałam, jak sami możecie wiedzieć, y, możecie zauważyć dość dużo prezentów, zaraz wam to pokażę. Niestety nie ma żadnych moich znajomych na, na Movie Star Planet, y, więc pokażę wam, y, co dostałam. A dostałam prezentów naprawdę dosyć dużo i wszystkie odpakuję dzisiaj na lekcji. Y, od Lollipops, od Pysiuli, Zuz, Zuzki Z K B, Czarnej Pumy. Zaczniemy od e, Lollipops. Serdecznie Cię pozdrawiam i dziękuję za to. Jaka piękna sukienka! Ubierz. Jaka piękna. Od Pysiula, Ciebie też pozdrawiam, moja kochana. Piękna, piękna jasna sukienka. Od Zuzanki Speakers, yy, czyli kolckie na opasce. Gala dress, ok. Um, piękne włosy. Wow, jakie piękne. I ostatnie prezenty. Tutaj są od Czarnej Pumy. Ciekawe, jaki piękny lew. Cudne pióra, dziękuję, chociaż już takie mam, ale w innym kolorze. Dziękuję, piękne włosy. Dziękuję. Wow. Ok, więc to chyba na to, że to wszystko, więc przebierzmy się coś okazjonalnego. Coś, co będzie idealnie pasować na galę, którą widzicie za mną. Oj, tu. Więc tu wszystko ściągniemy. O! I zaczniemy się ubierać. Będziemy ubrani mniej więcej tak, żebyśmy mieli różowe rzeczy na sobie. Tą fryzurę założyć. Hmm. Zobaczymy. Fryzurę, trzy fryzury. Dobrze, tam, okej, więc Zaraz wracam do was, bo pies mi zaczyna szczekać, więc widzimy się po krótkiej chwili. Hej, witam was po tej krótkiej chwili dla was. Dla mnie minęło już piętnaście minut. Yy, moje odcinki nawet tej nie wnoszą, więc yy, zaczynajmy. Zaczniemy sobie od zdobycia przyjaciół na czacie. Pójdziemy do szkoły. Tokio. Tu, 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 tu. Zbierz monety. Jest, wybrałam trzy monety. Same gdzie jesteś? Ops. Tam, tam osoby przykładowe. Mhm. jeden, trzy, trzy, cztery, siedem, siedem, cztery. Suknie. Dajcie suknię, jak dacie, to dam prezent z listy. Dobra, nie mogę jej dodać. Nie. O. I idziemy dalej. Wykonamy dzisiaj kilka zadań. Najpierw pójdziemy tutaj. Ops. O, o, dziękuję za to. Dziękuję bardzo. I brakuje nam pięć tam. To wykonamy kilka zadań. Um, znajdź do, dobre wideo i kliknij na nie. Hmm. YouTube. Ciekawi mnie to. Odbierz! Jest! No i zebraliśmy w ten sposób trochę pieniędzy. Um, I jednocześnie, no nie najwięcej, ale no troszeczkę fem, czyli pięćdziesiąt. Um, wyjdziemy i zrobimy coś jeszcze. Tutaj i idź do oceniania. Yy, kupno moje. Ciekawe. Um, dla mnie ona jest ładniejsza znacznie.
LOL czy nie kończę? Kończę jest ładniejsza. Biała? Tak. Ostatni, ostatni Dracula, haha, Halloween. I teraz gramy o tym. Na, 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 na. W ogóle muszę was poinformować, że jeżeli chodzi to o mój kanał, to teraz chcę się starać jak najwięcej nagrywać, ponieważ po prostu w ostatnich czasach przez długi czas mnie nie było i przez to chcę jak najwięcej nagrywać, jak najwięcej się starać. Po prostu mnie nie było przez jakiś tam czas i, i po prostu chcę to nadrobić jakoś, bo to, co niektórzy robią, czyli mają przykładowo no jeden filmik na rok, to to jest dla mnie bez sensu. Um, I po prostu ja już wolę nagrywać jakieś krótkie filmiki zamiast pięćdziesięciominutowych raz na rok czy raz na miesiąc. To ja wolę nagrywać krótkie filmiki, filmiki, ale ich dużo wolę mieć. E, Przykładowo filmiki dziesięciominutowe i żeby było ich dużo, bo no wiecie sami. To już chyba na tyle w tym odcinku. Do następnego, pa! Pa!